Koledzy, posłuchajcie, przeczytamy petycję, którą wręczymy panu prezydentowi. Chcemy, żeby pan prezydent się ustosunkował do naszej petycji, żeby powiedział konkretną datę, kiedy zacznie się coś robić na naszym stadionie. Petycja do prezydenta miasta Chorzowa Andrzeja Kotali. Podczas kampanii wyborczej posługiwał się pan hasłem „Najlepszy ruch dla Chorzowa”. Wobec braku wyraźnych działań związanych z budową nowego stadionu zwracamy się do pana z petycją i poniższymi postulatami. Wyrażamy je w imieniu całej niebieskiej społeczności kibicowskiej. Postulujemy o punkt pierwszy. Rozpoczęcie budowy stadionu na około dwadzieścia tysięcy widzów już w przyszłym roku i jej ukończenie najpóźniej do końca lutego dwa tysiące szesnastego roku. Punkt numer dwa. Budowę stadionu etapami, w tym ukończenie trybuny za bramką od strony huty najpóźniej w lutym dwa tysiące czternastego roku. Na trybunie tej zasiądą najbardziej zaśpiewani kibice, czyli potocznie zwany młyn. Punkt trzy. Przedstawienie do konsultacji z gronem kibicowskim do końca lutego dwa tysiące trzynastego roku projektu nowego obiektu, w tym układu poszczególnych trybun. Punkt cztery. Przedstawianie regularnie pełnych informacji odnośnie zrealizowanych i planowanych zadań związanych z budową stadionu. Prosimy przesyłać je co trzy miesiące, to jest pierwszy roboczy dzień marca, czerwca, września oraz grudnia, począwszy od roku dwa tysiące trzynastego na adres mailowy redakcja małpa niebiescy kropka p l. Klub Kibica Ruchu Chorzów.
Moi drodzy, to są konkretne punkty, do których się można odnieść i bardzo dziękuję za tą inicjatywę kolegę Hetmana, który tutaj to wystosował.
Dla kogo kolega, dlatego kolega.
I myślę, że kibiców, tak jest, wszystkim kibicom również dziękuję za tą inicjatywę. Myślę, że no tutaj jest, jest bardzo dobrze ujęte. dwa tysiące szesnasty rok. Panowie, tak, ten szesnasty rok jest to data bardzo realna, bym powiedział.
Ale on już ma być gotowy.
To jest naprawdę w szesnastym roku, tak jest. Ta data, moi drodzy, ta data jest bardzo realna. dwa tysiące szesnasty rok jest to data y, możliwa, w jakim ta inwestycja może być realizowana.
Te punkty są bardzo precyzyjne i naprawdę one są realne do zrealizowania. To jest, to są terminy realne. Ja się obawiałem, że to będzie termin nierealny, ale to jest naprawdę dwa tysiące szesnasty rok, moim zdaniem jest termin bardzo realny. Ale słuchajcie, budowa stadionu zależy jeszcze od innych elementów. Nie możemy dzisiaj powiedzieć, nie, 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 nie chodzi o wybory, proszę tego nie mieszać. Tak jak pan tu pani powiedział, to jest termin realny do, y, ta inwestycja. No wie pan, no nikt głowy panu nie da, bo może, mogą się przetargi wydłużyć, będzie procedura od, będą dwa tysiące szesnasty rok już jest po wyborach, możecie panowie zrobić co chcecie przed wyborami. Ja mówię, jakie są zagrożenia. Zagrożenia są takie, że mogą się firmy odwoływać podczas procesu e, e, chociażby budowy, tak? Będzie, będzie przetarg na budowę ogłoszony, mogą być protesty, które trwają nieraz rok, półtorej roku, na to nie mamy wpływu w ogóle. I co proszę gdzieś... Tak jest, tak jest, tak jest. dwa tysiące szesnasty jest to termin bardzo realny. Jeśli nie będzie innych, nie z przyczyn miasta, ani nie z moich powodów, to jest niemożliwe, ale to panowie będziecie na bieżąco informowani. Ja myślę, że to jest temat, który musimy, nad którym się musimy pochylić i wspólnie go omówić, bo, bo tak jak już mówiłem, ja bym chciał mieć projekt zrobiony całego obiektu i rozpocząć inwestycję jedną, tak? Jedną, właśnie w dwa tysiące czternastym, ale całego obiektu. Nie wiem, czy etapami, bo dla mnie jest y, y, o wiele prościej budować w, jednej, w jednym etapie, a nie etapami. Także tutaj y, sądzę, że jak się spotkamy, to o tym to jeszcze omówimy. Dobra? dwudziestego ósmego listopada zapraszam na spotkanie do mnie do gabinetu. I za trzy miesiące, tak jak jest w petycji, będziemy się co warto spotykać. Dobrze? Obiecuję. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Dziękuję za przybycie wszystkim. Dziękuję, że mówimy jednym głosem. Chcemy nowego stadionu. Chcemy...
Do trzy słowa! Do trzy słowa! Do trzy słowa!
Pamiętam na pewno. Tak jest, tak jest. Tak jest. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim. Do widzenia.
Kotala, my tu przyjdziemy! My tu przyjdziemy! Kotala, my tu przyjdziemy! My tu przyjdziemy!
Słuchajcie, prezydent obiecał, że do dwa tysiące szesnastego, powiedział, że to jest realna data. Nie obiecał konkretnie, że będzie, ale powiedział, że jest realna data na to, że jednak ten stadion będzie wybudowany. Także będziemy trzymali go za słowo, będziemy sprawdzali, będziemy przychodzili na spotkania. Dziękujemy jako organizatorzy też, że w tak licznym gronie przyszliście. Prosimy o spokojne rozejście się do domu, żeby nic się nie wydarzyło, żeby kulturalnie wszystko się zakończyło, ta cała manifestacja. A dwudziestego ósmego przyjdziemy, myślę, w większym też gronie tutaj pod urząd prezydenta i spytamy się, co ma nam do powiedzenia, tak jak nas zaprosił na spotkanie. Nawet myślę, że mogą wszyscy przyjść tak samo, jak tu dzisiaj byli. Wszyscy będą poinformowani.
Zaśpiewamy jeszcze na koniec Moja jedyna miłość, ale wszyscy! Moja
jedyna miłość to nie sny! Moja jedyna miłość to nie sny! My jesteśmy z tobą, klubie, klubie, klubie ty nasz kochania kraj. La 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 la.
Jedziemy! O Chorzowie,
Chorzowie, Chorzowie, Najlepszych kibiców w Polsce masz!
wszyscy!
Chorzowie, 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 najlepszych kibiców w Polsce masz!
I na koniec jeszcze zaśpiewajmy prezydentowi. My tu wrócimy!
Kotala, my tu wrócimy! My tu wrócimy! Kotala, my tu wrócimy! My tu wrócimy! Kotala, my tu wrócimy!
Panowie, taka prośba odnośnie flag i transparentów. Prosimy pozwijać i tutaj przyjeść do nas.